No za tyle roboty. A tu jeszcze garderobę trzeba poświęcić. Ciężka praca duchownego. Ach, jeszcze taki bałagan dookoła. Nie wiem, jak ja się w tym wszystkim odnajdę. Oj, ciężka praca. Roboty po kokardy. A co to? Czuję zapach spalenizny. Nieomylny znak szatańskich mamideł. Apage, satanas! Apage! Tutaj jest! Pieska twoja niebieska! A co ty tu robisz, diable wcielony?
Co robię? Pandemia przecie! Ludzie roboty nie mają, kasy nie zarabiają, to i grzeszyć nie mają za co.
O!
No i w piekle roboty też nie ma. Redukcje, przesunięcia.
O!
Na ziemię trzeba było przyjść, żeby robotę sobie znaleźć.
O!
A, ja już tą robotę sobie znalazłem. O, tam, w stolarni.
W stolarni?
W stolarni Teatru Lalek. Ach, stolarnia! Piękne miejsce! Wiesz, trochę mi dom przypomina. Maszyn piekielnych mnóstwo. Jakie tu cuda robić można! Ale że pandemia, teatr zamknięty, to i tu roboty mało.
Ale na czym polega ta twoja praca?
Ach, chodź, to ci pokażę.
To ja pójdę poświęcić garderobę.
Jakich to czasów dożyliśmy. Już nawet piekło schodzi na psy.